Let's go, top 5. No, nie bij mnie. A, ulta chcesz, dobra. Spoko, spoko. Mhm. Okej, spoko. No jeszcze trzeba ulcikiem. Ja tutaj tylko. Ja tutaj tylko, nie bój się. Jest Surge. Ha. Nie, jak śmiesz. Jak śmiesz mi zabić Janet. Nie! Dobra, ale widzowie, mamy 1000 pucharków. Widzowie. Tak. Jest! Widzowie! Pierwsze 1000 pucharków na postaci. Widzowie, to się nie dzieje. Yo. Yo, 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 yo. Dobra, jeszcze raz piszemy na klubik. Dobra. I widzowie, dzisiaj to było na tyle.